Cześć, witam Was wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku na moim kanale z Good Pizza, Great Pizza, rozdział drugi, dzień czterdziesty szósty. Jeżeli będę troszeczkę przymulała, trochę spokojniej mówiła czy coś, to przepraszam, jestem przeziębiona, nagrywam ten odcinek zaraz po poprzednim, więc tak jakby, no, dalej mnie trzyma. Nowy słownik, Pizzapedia. Nowa aplikacja, na którą wszyscy czekali, zostanie wycofana do końca roku. Ojej, co ona zrobiła? Nie udało nam się uzyskać komentarza od twórcy aplikacji. Podobno nie słyszano o nim od wypuszczenia aplikacji na rynek. Okej. To wszystko na dzisiaj. Good pizza, great pizza. Thanks. Thanks, thanks, jakkolwiek. O, podlej. Mięso i ser, bez sosu, bez owoców morza, dobrze. Okej, tylko chciałam podlać. Kurde, no. Ajajaj, moje oczy. Dobrze. Mięso i ser. A mi coś rzęsa mi chyba do oka wpadła i mnie tak denerwuje. Mięso. Pewnie nie będzie chciała sosu, czy coś takiego. O, moje oko. Dobra, i jeszcze szyneczka. To chyba będzie wszystko z naszego mięsa. A. No, rzęsa. Definitywnie rzęsa. Z jednej strony chciałoby się mieć dłuższe rzęsy, a z drugiej strony się ich nienawidzi za to, że są takie wybredne. O, masz. Tu napiwki, ok. Sos pomidorowy jest tu przypadkowo, tak myślę. No niestety, bywa. O, mogę zabrać, jak fajnie. Hmm, lubię pieczarki, ale też kiełbaski. Mogę dostać to i to? Oczywiście, pieczarki i kiełbaski. To ja myślałam, sera, e, sosu miało tam nie być. Pieczarki i kiełba... Ach, nie wiem po co przyniosłam, ale dobra, nieważne. Pieczarki i kiełbaski. Dobra, lecimy, lecimy. E, oby jak najszybciej do końca. I sorry, że tak ci mówię, postaram się nieco podgłośnić mój głos, ale tak no nie jestem w stanie zrobić wszystkiego. A ta pizza to moje życie, bardzo się cieszę. Jedna czwarta dnia już prawie minęła. Uff. Cebula z pepperoni to jedność, prawda? Okej. Okay. <clears throat> Można i tak. Żeby wszystkie przepisy były takie proste. Cebula z pepperoni. Masakra, jak mi już nos boli. Hmm. W sensie w środku, nie?
Ale odcineczek trzeba nagrywać, nie będę przecież teraz na odcinku nosa siąkała, no bez kitu, ludzie złoci. Kultura. Kultura. Jestem osobą tutaj publiczną. Chcę tylko przytulić tę pizzę na kilka godzin. Może nie do końca publiczną, bo gdybym była publiczną, to byłabym jak celebryta. Można mi robić zdjęcia i wszystko, nie? Pieczarki, anchois, ananas to dziwna kombinacja. Pieczarki, anchois. Jak kto woli, ja nie dyskutuję, tak? Ja słyszę teraz coraz więcej komentarzy, że pizza hawajska jest spoko. Ja od zawsze lubiłam pieczarki, anchois, ale no, to jakby, no, nie przejmowałam się tym, że było to hejtowane i teraz właśnie przeszło na drugą stronę, ale nie wyobrażam sobie jeść pizzy z rybą i, i z ananasem. Znaczy, słyszałam, że takie kombinacje są spoko, ale to jakby ryba i ser to no nie do końca po drodze. Mimo że jestem miłośnikiem sera i dawałabym go absolutnie wszędzie, no to jednak no. Dobra. To jest, jesteś artystą? Nie. Architektem? Nie. Malarzem? Nie. Jesteś prawdziwym mistrzem sera, sosu i coś tam, ciasta chyba. Słyszałam, że masz sos pesto, ale nic, nic nie pobije klasyki. Jedną pizzę pepperoni z sosem pomidorowym, okej. No i kuźwa gościu, jakby wszyscy mówili tak pięknie, nie? Gadają swoje, a na koniec dokładają, że chcą po prostu pizzę, nie wiem, pepperoni. Zastanawiam się, czy nie nagrać sobie jeszcze jednego odcinka, <clears throat> zważając na to, jak łatwe mam przepisy, nie? Ale dobra, nieważne. No, trzeba tak. Muszę jeszcze nagrać inne odcineczki. Bo to jakby staram się przynajmniej tydzień do przodu wybiegać, już dalej nie dam rady. Och, prawie idealna. Fantastyczna. Dziękuję bardzo. Uff, ten ciekawy zapach mnie kusi. Pepperoni i ser równe kawałki. Pepperoni. O nie, miało chyba nie być pomidorowego. Kurdełkę. Dobra, nieważne. Równe kawałki, czy pewnie na cztery kawałki trzeba jej pokroić. <clears throat> Ile jeszcze mam? Jeszcze mam trochę czasu w zanadrzu. W sensie, bo ja patrzę, nie? Jedna kreska to jest jeden dzień. Jutro zostaną trzy kreski. Mm. To spokojnie jeszcze ze dwa odcinki na tym by się nagrało i potem się naprawi. To naprawdę nie jest taka pół na pół, o jaką prosiłam. Aha, pół miało być. Przepraszam, no. Potrzebuję pizzy. Połowa to pizza solonego, co? Proszę, okej. Połowa. Sos, ser, oliwki i anchois. Sos, ser, pepperoni. Jezus Maria. Sos, ser. Jest wszędzie, dobra. Masakra. Trudniejszej pizzy nie dało się. Sos i ser, dobra. I tam mamy oliwki i anchois. Dobra, tu będą oliwki.
I anchoisy. Anchoisy, anchoisy, jakkolwiek by tego nie czytał, kij. Um, pepperoni kiełbaski. Mamy pepperoni. Mamy kiełbaski. Oliwki, ananasy. Oliwki. Ananasy. Szynki, bekon. Bekon. Dobra, wkurzaj się jak chcesz. Cieszę się, że ci robię dobrą pizzę, dobra? Dobrze wypieczona, czyli dwa razy do pieca, okej. <clears throat> Okay. Jeszcze jeden klient będzie. Mam nadzieję, że niezbyt uciążliwy. Chyba że przeciągnę i już nie zdążę, hehe. Nie, no dobra, żartuję, nie będę przeciągać, bo że tak powiem, klient jest tutaj jakby no, no ważny, no i trzeba się postarać i takie tam sroty pierdoty. O, to takie dobre. Bardzo się cieszę, że ci smakuje. Jeszcze mi brakuje tylko dolarka. Na mojej pizzy chcę bla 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 bla. Połowa z pieczarkami, połowa z cebulą. Dobrze wypieczona. Połowa z pieczarkami, połowa z cebulą, okej. To da się szybciutko ogarnąć. Połowa z pieczarkami. I połowa tam było... Tam mi tu brakuje tych pieczarek. Z cebulą, nie? Z cebulą, tak. I dobrze wypieczona. Nie wiem, co oni mają z tym przeciąganiem. O, ale nieważne. Klient nasz pan, jak to się mówi. <clears throat> Chociaż nie obraźcie się ludzie, ale czasami głupota ludzka mnie po prostu przeraża. O, śmieci wywożą. Mhm. Pięknie, akurat jak kończę odcinek, przynajmniej nie będą mi się tłukli na odcinku. Dobra, w związku z tym, że nic dzisiaj na sto procent nie kupimy, dziękuję za tę doskonałą pizzę, a proszę cię bardzo, osiągnięcia, nie osiągnięcia, zadania, odbieramy. <clears throat> Mamy odebrane, spoko. W związku z tym, że nic nie kupimy, no to ja wam już z tego miejsca dziękuję za oglądanie tegoż odcineczka. Przyjechali, będą się tłukli, więc no co, zysk bardzo niewielki. No niestety były zwroty. No i co? Dzięki jeszcze raz. Do następnego, cześć i pa pa!